Siemano, dzięki, że kliknąłeś w ten materiał. Dzisiaj będzie głównie o horrorach, ale nie tylko. Pierwszy z dzisiejszych przygotowanych newsów dotyczy Suicide Squad Kill the Justice League, który na razie oficjalną datę premiery ma zaplanowaną na 26 maja 2023. Jednak najnowsze plotki mówią, że gra może nie ukazać się w 2023. Suicide Squad to gra, która w 2016 została odłożona na półkę. Dopiero w 2020 Rocksteady Studio ogłosiło ponowne prace nad Suicide Squad Kill the Justice League. Tak jak wspomniałem, gra ma zaplanowaną premierę na 26 maja. Jednak insider Jeff Grubb na swoim podcaście powiedział, że gra na pewno nie zobaczy światła dziennego w pierwszej połowie 2023, a z tego co słyszał, potencjalnie gra będzie miała premierę w przyszłym roku. Generalnie franczyza jest bardzo popularna, ale gra nie spotkała się z przychylnymi recenzjami widzów, przynajmniej na podstawie State of Play. Według potencjalnych graczy studio chce zarobić na mikrotransakcjach. No i prawdopodobnie właśnie dlatego gra została opóźniona, aby dopieścić grę i aby ewentualnie zmienić mikrotransakcje na jakieś inne rozwiązanie. Wielu graczy kupi tą grę z jednego powodu, a jest nim Kevin Conroy, który ostatni raz użyczył swojego głosu jako Batman. Rest in peace, Kevin Conroy. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl. Jeżeli tak jak ja grasz w World of Warcraft, to daj mi znać w komentarzach poniżej, czy ten news Ci się spodoba, ponieważ w patchu 10.1 zostanie wprowadzone coś, czego nie śniło się żadnemu z graczy. Generalnie koncept World of Warcraft oparty jest na konflikcie Hordy i Przymierza. Mimo że fabularnie Horda i Przymierze kilkukrotnie już zakopywały topór wojenny, aby pokonać wspólnego wroga, czy aby pokonać większe zło, no tak gracze raczej wybierali albo Hordę, albo Przymierze. Sytuacja ma ulec zmianie w aktualizacji 10.1, która nazywa się Embers of Neltharion. Jak możemy przeczytać w oficjalnym Blue Poście, gra ma wprowadzić dwustronne gildie. Co to oznacza? Oznacza to, że będzie można stworzyć gildię, w której skład wchodzą zarówno gracze Hordy, jak i Przymierza. No i powiem wam, że mi osobiście się to bardzo nie podoba, bo tak jak powiedziałem na początku, koncept gry to Horda kontra Przymierze, ale być może masz inne zdanie, dlatego podziel się nim w komentarzu poniżej. Już w Shadowlands Horda i Przymierze mogły współpracować ze sobą, ale to będzie na innym poziomie. Z opisu dowiadujemy się, że gildie nadal będą skojarzone z jedną z frakcji, do której przynależy lider gildii. Czyli jeżeli lider czy guildmaster jest z Hordy, to cała gildia również będzie przynależała do Hordy. Jednak gracze z Przymierza będą mogli nadal korzystać z grupowych perków. Oprócz tego na ekranie teraz możecie zobaczyć Dragonflight w 2023.
Na razie 21 marca dostaniemy Return to Forbidden Reach. Już niedługo, bo między wiosną a latem dostaniemy patch 10.1, który wprowadzi nową mapę, czyli Zaralek Cavern, nowy raid Aberrus, nowy usprawniony system ulepszania ekwipunku, nowy sezon PvP czy nowe Mythic Plus. Kolejna informacja dotyczy pierwszego dużego patcha do Sons of the Forest. Doczekaliśmy się. Sons of the Forest to kontynuacja prawdopodobnie najlepszego survival horroru The Forest. Gra okazała się sukcesem. W ciągu 24 godzin od premiery Early Access sprzedano ponad 2 miliony kopii. Generalnie recenzje są bardzo pozytywne mimo wspomnianego Early Accessu, czyli wczesnego dostępu. W grze jest oczywiście mnóstwo błędów, które tak naprawdę nie przeszkadzają graczom, a raczej się z nich cieszymy. Chodzi mi tutaj oczywiście na przykład o nieudolność Kelvina, co zostało oczywiście zmienione. Najciekawszymi zmianami w grze jest dodatkowa zawartość, czyli na przykład walka z minibossem, dodatkowe przedmioty jak lornetka czy lotnia, która jest naprawdę, myślę, że najlepszym przedmiotem w całej grze. Bramy muru obronnego, konstrukcje wypełniające przestrzeń między belkami, przedmioty związane z fabułą i nowe umiejętności kanibali. Polepszono AI. Teraz kanibale, uwaga, mogą atakować gracza po skoku z drzewa. Moim zdaniem dobrym elementem, który usprawnia rozgrywkę, jest niemożność przespania zimy. Wcześniej można było pójść spać przez 5 nocy i z jesieni robiła się wiosna. Teraz nie można, ponieważ twój sen przerwą ataki kanibali, jak również jest tak zwany cooldown między sesjami snu. Early Access według twórców potrwa od 6 do 8 miesięcy, a gra jest dostępna na Steam. No i przechodzimy do głównego jakby tematu dnia, czyli horrorów. Pierwszym horrorem jest Lord of the Rings Gollum. No i powiem wam tak, po tym co zobaczyłem, uważam, że jest to pełnoprawny horror. Gollum pierwotnie miał mieć premierę w 2021, później przesunięto go na 2022, później na 2023. No i wygląda na to, że będzie to najgorsza gra, jeżeli chodzi o Władcę Pierścieni, jaką kiedykolwiek zobaczyliśmy. Właśnie opublikowano nowy zwiastun, który wygląda, krótko mówiąc, okropnie. Nie czuję tutaj Władcy Pierścieni. Andy Serkis nie podkłada głosu Gollumowi. Sam Gollum wygląda, jakby wyszedł z podstawówki. No powiem wam, że wszystko tutaj jest okropne. Premiera gry zbliża się wielkimi krokami, a my nawet nie wiemy, jak będzie się w nią grało, ponieważ wszystkie zwiastuny, a przynajmniej większość z nich, pokazuje nam tylko historię, a zero rozgrywki czy zero gameplayu. Generalnie fani gier, jak również Tolkiena, są bardzo zdegustowani. Wszyscy narzekają na tą grę i ja po prostu nie wróżę jej żadnego sukcesu. Tak a więc, aby dostać dobrą grę ze świata Władcy Pierścieni, będziemy musieli poczekać do 2024, ponieważ wtedy będzie miała premierę gra AAA Middle Earth. Na razie nie wiemy zbyt dużo na temat tej gry, ale będzie to gra z Weta Workshops. Kolejnym horrorem, o którym chciałbym wspomnieć, to Paranormal Tales, czyli gra z motywem found footage. Generalnie gra nie wygląda na jakąś rewolucyjną, ale po zwiastunie bardzo mnie zaciekawiła. Uwielbiam takie gry, mimo że się ich trochę boję. Generalnie horrory found footage nie cieszą się jakimś super sukcesem. Oczywiście mamy niesamowitego Outlasta, mamy grę Resident Evil, no i Phasmophobię. Na karcie Steam możemy przeczytać, że Paranormal Tales to next-genowa gra grozy oparta na idei found footage, zbudowana w Unreal Engine 5, czego w sumie nie widać po zwiastunie. Przeżywasz i grasz w każdą tragiczną opowieść o tych, którzy zaginęli z punktu widzenia bodycamu, telefonu czy kamery VHS. Czy masz to, co potrzeba, aby dotrwać do końca materiału filmowego? No ja na razie nie mam. Generalnie gra nie wygląda, jakby była zrobiona na Unreal Engine 5, ale twórcy tutaj się bronią, mówiąc, że to, co widzieliśmy w zwiastunie i to, co wy teraz widzicie w przebitkach, jest z wczesnego buildu gry, czyli po prostu jakaś alfa lub beta. Osobiście na pewno wypróbuję ten tytuł, jak również wypróbuję nowe demo do Resident Evil 4 Remake, które jest dostępne za darmo dla wszystkich na platformie Steam. Tak więc zapauzuj ten materiał za 30 sekund, aż wyjaśnię, jak zdobyć Resident Evil 4 demo. Otwórz Steam, wpisz w wyszukiwarce Resident Evil 4 Remake, no i zjedź na dół i ściągnij specjalne demo, które prawdopodobnie będzie dostępne aż do premiery gry, czyli 24 marca. Być może będzie dostępne jeszcze po premierze, ale tego nie wiemy. Podczas ostatniego wydarzenia Capcom opublikowało informację, że będzie dostępny Chainsaw Demo do Resident Evil 4. Samo demo można przejść w niespełna 30 minut, ale można w nie zagrać kilka razy. Dlaczego o tym opowiadam? Przecież to jest normalne. Otóż nie. Jeżeli chodzi o Capcom, to oni zawsze dawali jakieś dziwne restrykcje. Zawsze można było zagrać albo 2 lub 3 razy, albo na przykład można grać tylko przez godzinę. Nie wiem, dlaczego tak robili, w każdym razie wysłuchali fanów i w Resident Evil 4 Remake Chainsaw Demo można grać tyle razy, ile chcesz. Już niedługo będzie gameplay na kanale, tak więc jeżeli ci się nie chce albo jeżeli jesteś zbyt leniwy, to wbij tutaj później, aby obejrzeć sobie mój gameplay z Resident Evil 4 Remake Chainsaw Demo. A teraz przechodzimy do w sumie horroru tematu dnia, czyli Outlast Trials, który właśnie dostał nowy zwiastun i datę Early Accessu. Jeżeli grałeś w jakąś część Outlast albo jesteś fanem horrorów, to czym prędzej zostaw łapkę w górę, zobaczymy, ilu was będzie.
Być może 50, być może 100. Na pewno mi to pomoże w rozbudowie kanału, jak również zobaczyć, czy jesteście zainteresowani horrorami. Gra Outlast Trials będzie czymś zupełnie innym, ponieważ będzie grą co-op dla czterech graczy. I tu od razu skojarzył mi się Dead by Daylight. Do tej pory Outlast był single player, dlatego Red Barrels chce zrobić z Outlasta coś innego. To będzie taki eksperyment, czyli gra dla wielu graczy. Nie jestem pewien, jak to będzie działało, ale przekonamy się już 18 maja 2023, kiedy gra trafi do Early Accessu na Steam i Epic Games Store. Niestety zwiastun Early Accessu nie pokazuje nam rozgrywki, a raczej aktorów głosowych, którzy przeżywają katusze, nagrywając swoje kwestie. No i powiem wam, że jest to bardzo fajny pomysł na zwiastun. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem, no ale kanał ma dopiero 3 miesiące, tak więc co ja tam widziałem, prawda? Jeżeli znacie jeszcze inne takie nietypowe zwiastuny, to dajcie mi znać w komentarzach poniżej, chętnie je obejrzę. Outlast Trials był już zapowiedziany w 2017 roku jako mały dodatek do Outlast 2. To znaczy nie miał być DLC do Outlast 2, tylko takim mini projektem. Wygląda na to, że ten mini projekt został rozbudowany w pełnoprawną grę, jednocześnie nie będącą Outlast 3, ponieważ Red Barrels wcześniej opublikowali informację, że po Outlast Trials będą pracowali nad Outlast 3. Dajcie mi znać, czy pogracie ze mną w Outlast Trials w trybie co-op z 4 graczami, to znaczy ja plus 3 z was. Nie mogę się doczekać, a wszystko to już 18 maja. Trzymajcie się, na razie.